Albert Świdziński ze Strategy and Future napisał tekst o Konferencji Bezpieczeństwa w Monachium. Oto jego spostrzeżenia. Po pierwsze, Francja nie wyobraża sobie architektury bezpieczeństwa w Europie bez Rosji, dlatego według Macrona Rosję można pokonać w toku taktycznej ofensywy Ukrainy, ale nie można upokorzyć. Choć nie powiedział tego otwarcie, Macron potrafi sobie wyobrazić Europę bez USA. Niemcy dalej nie chcą słyszeć o decouplingu z Chinami, czyli rozsprzęgania gospodarki niemieckiej od chińskiej. To tyle z Francji. Wielka Brytania zaś poruszyła temat gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy po wojnie. Wielka Brytania chciałaby, aby ten temat został omówiony podczas szczytu NATO w Wilnie. Premier Wielkiej Brytanii Sunak mówił o potrzebie stworzenia nowej architektury bezpieczeństwa w Europie, natomiast tematu gwarancji nie podjęły ani Stany Zjednoczone, ani Niemcy. To, na co zwrócił uwagę Albert Świdziński, jest to, że prezydent Macron powtarzał kilka razy słowa o potrzebie osiągnięcia przez Europę stanu autonomii strategicznej, kończąc swój wpis, że Stany Zjednoczone nie mają i nie znajdą przyjaciół w Europie Zachodniej. Czy dzięki temu Polska może zyskać na znaczeniu strategicznym? Myślę, że możemy, tylko trzeba to mądrze rozegrać. A tu też mam obawy, czy tak się stanie.